Dzisiaj widok domku z dykty w lesie, gdzie roi się od komarów, budzi postrach. Ale taki domek z dykty w lesie, gdzie roiło się od komarów w PRL-u, już budzi nostalgię. Bycie wczasowiczem w PRL-u oznaczało koniecznie butlę na gaz i niepotrzebnie gigantyczny zapas pozbawionych smaku, a tym bardziej wartości odżywczych konserw. Obywatele Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej mają prawo do wypoczynku. Taki zapis komuniści władowali do konstytucji w 1952 roku. Z kolei uchwała Centralnej Rady Związków Zawodowych mówiła wyraźnie, że dzięki wczasom górnik, nauczyciel, hutnik czy włókniarz, który może nigdy w swym życiu nie widział gór i morza, ma możliwość poznania najpiękniejszych regionów naszego kraju. Dzisiaj możemy jako turyści pozwolić sobie na o wiele więcej aniżeli w socjalizmie, ale nic nie zastąpi wyjazdu do obitych dyktą ośrodków wczasowych. Niezastąpieni byli instruktorzy kulturalno-oświatowi, czyli wiecznie żywi, pomysłowi, energiczni i prężnie działający kaowcy. Dzieci mogły liczyć na koloniach na rygor, nie z tej ziemi, a dorośli mogli swoimi fiatami pojechać do Jugosławii i tam spałaszować o wiele więcej konserw turystycznych niż tak naprawdę powinni. A niektórzy mówią, że wszystkiemu winien Fundusz Wczasów Pracowniczych, czyli uruchomiona po raz pierwszy w 1947 pierwsza państwowa instytucja, która miała tylko jeden cel – konstruować urlopy pracownicze. A z funduszem rywalizowały zakładowe ośrodki wczasowe. Najpoważniejszą konkurencją były luksusowe, nadmorskie, hutniczo-kopalniane luksusowe ośrodki, które mieściły się czy to w Międzyzdrojach, czy to w Sopocie. Masy robotnicze na samiusieńkim początku truchlały na wieść, że zostały skierowane odgórnie na wczasy. Większość ludzi nie ruszała się z miejsca, zatem taki wypad do Darłówka z rodziną był niesamowitym wydarzeniem. Raczej spodziewać się można było, że stało się to normą. Ludzie przyzwyczaili się do tego, że można odpoczywać, choć trzeba powiedzieć, że bardziej nauczyli się odpoczywać. Ale jest i druga przyczyna, dla której ludzie pokochali wczasy. Dość istotnym czynnikiem było to, że wczasy pracownicze były w całości lub znacznej mierze finansowane przez Fundusz Socjalny. Apogeum zainteresowania wczasami pojawiło się w 1978, kiedy to na wypoczynku zorganizowanym przebywało ponad 4,5 miliona naszych rodaków, z czego aż 4 miliony to byli właśnie wczasowicze w ośrodkach zakładów pracy. Rzecz jasna dawało to władzy szansę na to, by się pochwalić i udowodnić triumf myśli socjalistycznej.
Choć trzeba sobie jasno powiedzieć, że nie wszyscy musieli otrzymać przydział na wczasy pracownicze. Wtedy to, dajmy na to, do Kołobrzegu już można było przyjechać swoim Fiatem, albo można było pojechać na podnamiot, na Mazury. A szczytem snobizmu było pojechanie na kemping i to z przyczepą. Nie dziwiło, że plaże i domki kempingowe pękały w szwach, a co za czym idzie i pękały w szwach tak samo bagażniki. A bagażnikowym hitem, rzecz jasna, były już wcześniej wspomniane konserwy, przy czym po dzisiejszy dzień nie wiadomo dlaczego ludzie go wykupywali w ilościach wręcz hurtowych. Nie tłumaczyły tego ani względy smakowe, ani tym bardziej względy imprezowe, szczególnie te mocno zakrapiane wieczorową porą. Ci, których w epoce PRL-u nie było stać na wczasy zagraniczne, wyczekiwali tych chwil do spędzenia na Mazurach lub nad Bałtykiem. Ci, których było stać lub byli dobrze postawieni w partii, jechali samochodami nad Adriatyk, Balaton lub wygrzewali się na plażach w Złotych Piaskach. W czasach PRL-u turyści znacznie chętniej korzystali z samochodów niż z samolotów, choć, jak na ironię, bilety lotnicze w przeliczeniu na możliwości zarobkowe kosztowały za komuny mniej niż dzisiaj. Wczasy oznaczały, że Polska zamieniała się w wielki festyn, a dworce pękały w szwach. Były dyskoteki, koncerty na molo, zradiofonizowane i doskonale wyposażone plaże, muzyka na promenadach, rewia mody na Krupówkach, pyszne lody, szaszłyki w Świnoujściu i Ustce, świetne barowe i restauracyjne żarcie, świeże polskie ryby, tysiące tanich kempingów i schronisk młodzieżowych, po których pozostały tylko fundamenty. Dobrze zorganizowane rajdy, kolonie, obozy, gwarne zabytkowe miasteczka oplanowane przez gwiaździste zloty PTTK. Międzynarodowe, tanie miesięczne bilety do demoludów, maszerujące grupy harcerek i harcerzy, w uniformach wodniaków i czerwonych beretów i miliony młodych i starych na jachtach i kajakach. Nikt w domu nie zostawał i wszystkich było na to stać. Niektórzy nawet sądzą, że dzieci wówczas miały więcej wspomnień, bo od rana do wieczora dzieci siedziały na podwórkach, w lasach, nad jeziorami, na polach, w całym kraju, gdzie wszystkie matki napotykały ten sam problem przy zaganianiu młodych na obiad, bo były wtedy sprawy ważniejsze. Podchody, klasy, berek, państwa miasta, kluchy, badminton. Dzieci były szczęśliwe, pomimo że były całkiem posiniaczone, potłuczone, pogryzione przez komary, No i rzecz jasna głodne. Kiedyś wystarczyły ziemniaki z ogniska i kiełbasa z kija. Trzeba było pamiętać tylko, że aby to wszystko było możliwe, konieczne było zło konieczne. Nie odbywało się bez zatłoczonych peronów, bez krzyków, lamentu. Niewiele osób wspomina miło ścisk na korytarzu i tego, jak wiele osób musiało koniecznie przycisnąć się do warsa, żeby sobie podjeść bigosu i wypić zbawienne piwo. Z kolei jazda autobusem międzymiastowym nie rozpieszczała. W ogórku mogło się pomieścić jakieś 60 osób, każdy obładowany po uszy. Do tego stopnia, że synusiowie siedzieli u tatusiów na kolanach, córeczki u mamy, a nierzadko tak przez ponad 200 kilometrów w warunkach sowitego przegrzania, bo przecież klimatyzacja w autobusach była tak częstym zjawiskiem jak czysta, pachnąca i zadbana toaleta w pociągu. Do tego wszystko się trzęsło niemiłosiernie, a pot przyczyniał się do rozpowszechnionego, uciążliwego zapachu, którym wszystkie siedzenia przesiąkły. Jak już się w końcu trafiało na miejsce, to niektórzy z łezką w oku wspominają posiłki serwowane przez stołówki w ośrodkach wypoczynkowych. Zbiorowe żywienie syciło głód, tylko wciąż tym samym. Dżem, parówki, mortadela, salceson, mielony z marchewką i groszkiem, zupa mleczna. Rekompensowały wszystko niejednokrotnie drewniane domki z aneksem kuchennym, zabawy na plaży, gra w siatkę, ogniska, na których poznawało się wszystkich z danego ośrodka, choć i tak po wszystkim skrupulatnie rozliczano każdego wczasowicza ze sztućców. Większość czy dużą ilość ówczesnych wczasowiczów mógł drażnić fakt, że raczej trudno było o wyjazd na wczasy na zachód, a paszport należał do kategorii dóbr luksusowych. Niektórzy nie potrafili zrozumieć, z jakiego założenia wychodziła władza. Dla wielu ujrzenie Rzymu czy Paryża było zupełnie normalną zachcianką, która była dość niebezpieczna w oczach władzy. Bo przecież jakby obywatelowi się spodobał zgniły Zachód i posmakowałby zakazanych owoców imperialistycznego drzewa, to a nuż widelec zechciałby tam zostać, nie daj Boże na zawsze. Prosty lud socjalistycznej Polski mógł żyć spokojnie na wczasach w naszym kraju, pod warunkiem, że nikomu nie przeszkadzały hałaśliwe imprezy z wypitymi uczestnikami, słuchającym głośnej muzyki z jeszcze wówczas funkcjonującego radiowęzła. Bo to było takie znane z piosenki Mniej niż zero, na które wiele osób było stać.
Jak się było badylarzem czy kierownikiem afiszującym się swoją czerwoną legitymacją, wtedy można było wybrać się chociażby do Bułgarii. Dziękuję bardzo za obejrzenie i wysłuchanie. Mam nadzieję, że się podobało. Seria CZAR PRL raczej się podoba, więc zachęcam do obejrzenia kolejnego jakiegoś odcinka. Tymczasem dziękuję serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, dajcie kciuki do góry, jak nie, to w dół, jak średnio, to w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Dziękuję bardzo za wsparcie. Wsparcie na Patronite pomaga, dłuższe oglądanie reklam również pomaga. A my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z Was zastanowi się, jak to być będzie przy tych wakacyjnych jakichś wypadach. Na co się nastawiać, powiedzcie. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.